No, w końcu, spacerek. O, szkoda, że już zima. Drzewa smutne, łyse, wszystko szare. Albo no, białe, jak pada śnieg, to wtedy okej, ale tak ogólnie...
O, zamarzłam. Chodź, chodź tutaj.
Ej, co ty robisz? Gdzie mnie ciągniesz? Wracamy? Przecież się nie odpsiusiałem. No okej, fajnie, śmiesznie, ale możemy już wracać? Wiesz, jak mi się chce. A tej... Ojejku, ojej. Ej, kiedy ty tak przytyłaś?
Ale ja ci zazdroszczę tego futra.
No tak! To znaczy, nie rozumiem, pewnie masz rację. Idziemy? Bo ja to wiesz, mogę tutaj naposkudzić. Żaden problem.
Zwariowałeś? Wynocha na dwór!
Taki kolega? Ty jakoś możesz w mieszkaniu.
Bo ja trafiam do kuwety. I nigdy nie mówiłem, że jesteśmy kolegami.
O, mogę się w tym ruszać. O,
Zajęłaś mi kanapę. Wynoś się.
ja ciebie też poczuć. Gutek, możesz się ten jeden raz załatwić do kuwety. Pójdziemy na spacer, jak się zrobi cieplej.
A, pogawędka! Jak byłem mały, to gryzłem się w nogę. Zanim skumałem, że to moja, zabrali mnie do weterynarza. Czasami dalej zapominam. Już? Możemy lecieć? No to chodźmy!
Znowu się przebiera. Idźcie już marznąć.
Ja to jestem chodzącą kulką futra przecież. Mi nigdy nie jest zimno. Ale jak mam być szczery, to strasznie nie lubię w zimie tego, że jak wyjdzie słońce, to w 10 minut znowu robi się ciemno.
Doskonale. Więcej spania dla boczusia.
No, albo nie lubię też tego, że kałuże zamarzają. Wywaliłem się raz. Z wszystkich 5 pór roku zimy nie lubię najbardziej.
Pięciu?
No, wiosna, w lato, lato, jesień i zima.
W lato?
No jak już się robi cieplej, ale to jeszcze nie to.
Czy ja słyszę jedzonko?
Karma, karma, karma. O, wypadło mi. To będę miał na później.
Pierwszy, ale się najadłem.
Drugi. <laughs> Czyli wygrałem.
Ale super, że nasze DNA wyposażyło nas w te naturalnie wyrastające na zimę swetry, żebyśmy nie pozamarzali.
Co to jest Co nas Co? Boczek, pochorowałeś się? No, to ja idę na dwór z człowieczką. Nara!
Zaraz! Przecież ja nie jestem wychodzący. Po co ja zapuszczałem ten sweter? Sweter, sweter!
Chyba faktycznie jest zimniej niż myślałem. Mogłem więcej sierści zapuścić. Zamarznięty patyk, zamarznięta ławka, zamarznięty kamyk, zamarznięty pies, ja. O!
Jo, Gutek, mordo, czemu nie biegasz?
Zamarzłem. Pobiegałbym, żeby się rozgrzać, ale już zamarzłem, więc... Ej, człowieczko, ty wiesz, jak mi zimno w łapska? Mogę mieć takie buty jak ty? Jezu, jak zimno. Jak Elsa mogła mieszkać w tym zamku, to ja nie mam pojęcia. Co ona miała podgrzewany ten lód? Ej, jak się nazywała ta bajka? Zaplątani? Nie, zamarznięci. Nie. Kurczę, co to było? Ale tutaj jest kraina lodu. Jejku, no zimno mi w te łapy, jak nie wiem. Dobra, <laughs> załatwię swój biznes tutaj i wracamy, bo zamarzam. Tylko żeby mi się sopel nie zrobił. Jak ja będę soplem? Dobra, słuchajcie, pamiętajcie, że psu też się robi zimno. Dajcie łapkę i słuchajcie się mamy. A ja uciekam i hopla, bo zmienię się w sopla. Nara! Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.